Pachną już wiosenne kwiaty. Wyrastają maleńkie buraczki, zwane botwinką. <laughs> Więc dzisiaj zapraszam Was do mojej kuchni na wspólne gotowanie pysznej zupy z młodej botwinki. Dodamy do tego cudowne białko w postaci białej fasoli oraz to będzie mój tajemny przepis na bazyliowy makaron. Zapraszam. Oto dzisiejsze składniki. Mały kawałek kapusty pekińskiej, kawałek selera, dwie marchewki, trzy niewielkie ziemniaczki, dwa pęczki świeżej botwinki, kawałek pora, pomidor i oczywiście przyprawy, o których opowiem za chwilę. I biała fasola, którą wczoraj wieczorem namoczyłam, zalałam wodą i zostawiłam do namoczenia na całą noc. Jest tu mniej więcej pięć łyżek suszonej białej fasoli, która w ciągu nocy spęczniała. Zaczynam od tego, żeby zagotować w garnku dwa litry wody. Czekając, aż się zagotuje woda, przygotujemy warzywa. Obieram ziemniaczki, marcheweczkę, seler, ziemniaki pokroję w kostkę, marchewki w plasterki i selera w, w małe kawałki. Możemy to nazwać plasterkami. Do gotującej się wody dodaję pokrojone w kostkę ziemniaki, pokrojony w małe kawałki seler i marchewkę pokrojoną w plasterki. Dodaję też ze dwie garści dość drobno pokrojonej kapusty pekińskiej.
Botwinkę dokładnie umyłam. Jeżeli nigdy nie gotowaliście jeszcze botwinki, to tutaj na końcu są takie małe buraczki. A tutaj wydaje się, że jest tak dużo liści, że te liście są dosyć twarde, ale liście botwinkowe są bardzo, bardzo delikatne i w, podczas gotowania zmniejszają swoją objętość, więc wcale nie obawiajcie się tego, że tutaj tych liści jest tak dużo. Pokroimy teraz całą botwinkę tak jak jest i wszystko, wszystkie jej części, i buraczki, i łodygi, i liście dodamy do garnka. Więc buraczki kroję na plasterki, które są tak piękne. <laughs> Jak oczy, które patrzą na Was. <laughs> Znaczy... Oj, gotuje się woda. Już śpieszę z buraczkami. Odkrajam część pomiędzy buraczkiem a łodygą. To jest jedyna część, której nie użyję do gotowania. I teraz kroję na mniej więcej dwucentymetrowe kawałki łodygi razem z liśćmi i całą tę czerwono-różowo-zieloną kompozycję dodam do garnka. Oto nasze dzisiejsze przyprawy. Kolendra, cząber, oregano, bazylia, lubczyk, pieprz i odrobina cynamonu oraz oczywiście zioła, natka pietruszki, szczypiorek i koperek. Dodaję pół łyżeczki mielonej kolendry, pół łyżeczki cząbru, pół łyżeczki oregano, płaska łyżeczka bazylii suszonej, płaska łyżeczka suszonego lubczyku, pół łyżeczki pieprzu. Pozostałe przyprawy poczekają.
Wymieszam i dodam teraz kawałek pokrojonego w plasterki pora. Zobaczcie, jak niezwykle szlachetnie wygląda por. Jaki jest przepiękny w środku. Uwielbiam zapach i smak pora. Bardzo często dodaję go do zup. I jest, ma taki ach, cudowny, pikantny, egzotyczny smak. I chociaż kojarzy się z polską kuchnią, to w rzeczywistości pochodzi z Azji i był używany już w starożytności, w starożytnym Egipcie, w starożytnym Rzymie, w starożytnej Grecji. Kochano pory. <laughs> Pora na porę. Kiedy warzywa w garnku się zagotują, jest czas, żeby dodać soli. Dodaję jedną płaską łyżeczkę. Ja używam soli himalajskiej, ale może to być każda dobra, nierafinowana sól, na przykład polska kamienna sól. Jest bardzo dobra i zdrowa. Dodajemy sól i teraz jest też czas, żeby dodać fasolę. Fasolę, którą namoczyłam wczoraj wieczorem, zalałam dużą ilością wody, pięć łyżek suchej, białej fasoli. To jest taka drobna fasola, ona się szybciej ugotuje. Dzięki temu, że została namoczona na noc, potrzeba tylko mniej więcej dwudziestu minut, żeby była miękka. Dodaję fasolę, mieszam. Hmm, już wygląda fantastycznie, pachnie cudownie, ale to jeszcze nie koniec, jeszcze zostało nam kilka niewielkich kroków. Pokroiłam drobno pomidora i teraz dodam pomidora do garnka. Pomidor da taką kwaskowatą nutę całej zupie. Wymieszam, poczekam, aż całość się zagotuje. Pozostały nam trzy ostatnie kroki i to będą te kroki, które uwieńczą dzieło. Po pierwsze, dodaję czubatą łyżeczkę kurkumy. Osobiście uwielbiam kurkumę, nie tylko dlatego, że ma cudowny, słoneczny kolor, ale ma również cudowny smak i zapach i wiele tajemniczych, leczniczych właściwości. Dodaję kurkumę, wymieszam, poczekam, aż całość się zagotuje i pozostała nam jeszcze jedna przyprawa, czyli cynamon oraz zioła.
Dlaczego cynamon? <laughs> Myślę, że cynamon i buraczki mają wspólną słodką tajemnicę i myślę, że idealnie do siebie pasują. Była kiedyś taka piosenka, którą śpiewał Billy Paul, Me and missus Jones. Może to dość dalekie skojarzenie, ale oni się spotykali ukradkiem codziennie w kawiarni. Myślę, że buraczki i cynamon też lubią się w taki sposób spotykać. Niewiele, ćwierć łyżeczki. I zobaczcie, jak pięknie wygląda nasza botwinkowa zupa. Prawie na ukończeniu. Teraz przykryję ją, ponieważ już się zagotowała po dodaniu cynamonu. Zmniejszę gaz tak zwany, <laughs> czyli płomień. Zmniejszę do dwójki, przykryję i zostawię na piętnaście minut. Czekając, aż zupa będzie prawie gotowa, przygotuję zioła. Pęczek koperku, pęczek natki pietruszki. Koperek odrywam od tych grubych łodyżek, a natkę pietruszki pokroję w całości, tak jak jest, razem z łodyżkami. I pokroję je teraz dość drobno. piętnaście minut później. Ach, cudownie pachnie. <laughs> Dodaję teraz posiekane zioła. Wymieszam i będę gotować jeszcze przez mniej więcej pięć do dziesięciu minut, zależnie od tego, jak szybko ugotuje się fasola. I zależnie od tego, jakiej jakości była fasola, której używaliście. Czasami ta fasola gotuje się szybciej, czasami wolniej. Więc zupa jest już właściwie gotowa. Sprawdzę tylko, czy fasola jest miękka i jeśli tak, to będziemy podawać. Mm-mm. Jeszcze nie. <laughs> dziesięć minut więcej.
Oto jak wygląda nasza cudowna zupa. Po mniej więcej dwudziestu pięciu minutach gotowania fasola jest już miękka. Wszystkie smaki cudownie ze sobą zaprzyjaźnione i połączone. Można tę zupę podawać tak jak jest, albo można ją podać z makaronem orkiszowym, z moim tajemnym sosem bazyliowym, o którym opowiem w następnym nagraniu. A teraz spróbujmy, jak smakuje zupa. Oto moja zupa botwinkowa z nutą świeżej bazylii, ubrana w zielony fartuszek bazyliowy <laughs> i zielone patyczki szczypiorku. A tak wygląda zupa z dodatkiem makaronu orkiszowego z bazyliowym sosem. Jest bardzo dobra, jest sycąca, jest lekka, jest idealna na obiad albo na kolację. Smacznego!